Siema, witam was na dole, dzisiaj rowerowo elektronicznie, tak jak wiemy idą święta, więc w sumie klasycznie nic nowego, te lampki, które przygotowałem już dawno temu jeszcze na chyba Dartmoora, takie tutaj zabudowane z takim dużym wyłącznikiem, specjalnie outdoorowo, żeby były bardziej wytrzymałe, ale one były białe, później dołączyłem kolorowe do tej baterii, są nowe baterie, tak mi się przynajmniej wydaje, bo lampki świecą w miarę jasno, no i po prostu te lampki będziemy zakładać na rower, na tym to polega. Klasyczny świąteczny rower, ktoś może powiedzieć, że nic ciekawego, bo już było wielokrotnie, no ale na tym rowerze jeszcze nie było. Tak mam zamiar przejeździć cały grudzień i trochę stycznia, no też pytanie, jak dużo będę jeździł, bo ostatnio jeżdżę mniej, ale mam nadzieję, że chociaż parę razy <laughs> uda mi się na ten rower wyjść, bo Popej ostatnio wraca na rower, więc ja też. I speca udało mi się sprzedać. Był film niedawno z pożegnania, także zapraszam. No i jak będą te lampki na rowerze, myślę, że nie trzeba dolutowywać kolejnych, że taka ilość wystarczy. Zresztą przymierzymy jeszcze, zobaczymy. Trzeba ten rower najpierw umyć. Akurat jest w miarę czysty. Przy okazji te lampki na USB mogę naładować. No to oczywiście zaczynamy od umycia roweru. Takiego ogólnego czyszczenia wszystkiego. Woda z płynem do naczyń jest mega spoko. Rower umyty i w sumie wyczyszczony i jeszcze nasmarowałem łańcuch. Spoko, jest rzeczywiście czysty, warto ten rower czyścić. Nigdy mi się nie chce, nigdy nie mam czasu. Jak już to robię, to robię bardzo dokładnie. Wydaje mi się, że robię to za rzadko. Chociaż no tak jak mówię, teraz jeżdżę mniej, ale tak czy inaczej warto ten rower przeczyścić. Tak to mniej więcej wygląda. Może nie jest pięknie, ale myślę, że jest spoko. Taki mój pomysł. No oczywiście problem zawsze jest taki, że koło kół i koło napędu nie możemy dać zbyt blisko. Tutaj trochę się wspomogłem trytytkami w tym roku oprócz taśmy. Tutaj baterie z wyłącznikiem, takie miejsce klasyczne. W większości rowerów miałem w podobnym miejscu. No i myślę, że fajnie. Zgaszę światło całkowicie. Już wam pokazuję. No myślę, że jest fajnie. Teraz zapalimy. No i tak wygląda klasycznie mocowanie. Tak jak mówię, tutaj w sumie nie sprawdziłem, czy nie wadzi. No tak akurat jest. Tu jest tak akurat. Tutaj dokoła też nie powinno. Wiem, że ta taśma może nie wygląda pięknie i całość też nie wygląda pięknie, ale według mnie dla takiego efektu warto. No tak, wiadomo, można robić jakieś LEDy, ale jakkolwiek to nie zabrzmi, to z tymi lampkami jest najbardziej niezawodne i wymaga najmniej pracy. Jest stosunkowo tanie, więc jakby coś się zepsuło, to nie szkoda. I ja się trzymam tej instalacji, bo myślę, że to jest fajny akcent świąteczny i stosunkowo bardzo prosty do zrobienia. Także myślę, że warto. Dołożyłem do tego jeszcze standardowe lampki rowerowe, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać tak razem. No oczywiście ta przednia lampka jest bardzo jasna, ale możemy to zmniejszyć.
O, nawet do takiego stopnia. Jest to dobra lampka, chociaż no ja mam ją z jednej strony, oświetlanie symetrycznie. Jakbym z drugiej miał drugą taką samą, to by było idealnie. Tylna lampka tak normalnie, tak spoko. Ale myślę, że naprawdę dobrze to wygląda. Myślałem jeszcze ewentualnie o dolutowaniu równolegle drugiej paczki baterii, bądź zrobieniu ogniw ładowalnych, ale ku mojemu zdziwieniu te baterie naprawdę długo wytrzymują. Mega rzadko je zmieniam. No też wiadomo, te lampki nie są długo włączone. Pobór też jest pewnie bardzo mały, bo są to oczywiście LEDy. I myślę, że te takie tutaj kolorowe, czterokolorowe, tak jak to w klasycznych LEDach na 230, to są te same kolory: zielony, niebieski, pomarańczowy i czerwony. Jest to naprawdę spoko opcja. Pasek LEDowy miałem kiedyś na Betweenie, ale to się co chwilę psuło. Tutaj natomiast myślę, że jest fajnie. Uwielbiam lampki, jest to coś, co jednoznacznie mi daje klimat świąteczny, niezależnie od wieku, co roku. Takie tutaj moje właśnie zainteresowanie. Też na Mikołajki czasami ubieram lampki na siebie, czy na święta, człowiek lampki. To jest też, myślę, fajne. Takie coś pozytywnego i radosnego. Jeszcze tutaj w warsztacie lampki, które okazało się, że działają na 5 V, a nie miały pojemnika na baterię. Przerobiłem tutaj na USB, a mam tutaj akurat listwę z zasilaniem 5 V prądu stałego. I tutaj taka mała ozdoba będzie w warsztaciku. Tutaj jeszcze składam ścinki jakichś starych lampek, akurat 3V. Także ciekawa zabawa. Nie mogłem się doczekać i już wyjechałem na dwór z tym rowerkiem. Myślę, że wygląda on bardzo ładnie z tymi lampkami. Fajnie, jednak stwierdziłem, że tych lampek jest troszeczkę mało, znaczy no jest to ok wersja i też stwierdziłem, że może dodanie tej drugiej paczki baterii byłoby ok. Ewentualnie będziemy upgrade'ować. No tak jak mówię, to jest taka podstawowa wersja tego roweru. Można to oczywiście jak najbardziej rozbudować, ale myślę, że robi wrażenie. Przyjechałem do trochę jaśniejszego tła. Dają ładny klimat. Ciekawie się to prezentuje z daleka.
Zrobiłem sobie małą rundkę na rowerze, tutaj dookoła po osiedlu. Taka dłuższa trasa, ale taka w miarę jeszcze krótka. No i generalnie było bardzo fajnie. Trochę zaskoczyło mnie kondycyjnie, jak i temperaturowo. Trochę nieprzyzwyczajony do zimnych temperatur, chociaż kondycyjnie nie było źle. Miałem taki dłuższy zastój, potem zacząłem robić trochę cardio i trochę na rowerku stacjonarnym, więc ta kondycja już powoli wraca. Wiadomo, nie jest to taka forma jak w 2021, gdzie no prawie codziennie byliśmy na rowerach. Teraz też trochę jeżdżę samochodem, no i ta kondycja właśnie gorsza, ale zamierzam wrócić na rower, nawet nie zamierzam, po prostu wrócę na ten rower. Nie jest jeszcze aż tak zimno, pomału można się do tych temperatur przyzwyczajać i jest fajnie. No rower robi wrażenie, cieszę się, że trochę pojeździłem. I myślę, że na tą chwilę to na tyle. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać coś ciekawego, może z jakiejś jazdy. Też ostatnio tych filmów mam sporo ponagrywane, ale wszystkie serie pomału realizuję. Dziękuję za oglądanie.